Cześć wszystkim, przychodzę dzisiaj do Was z recenzją i testem palety Cheekleaders od Benefitu i jest to ten rodzaj drugi, gdzie jest więcej bronzerów. Ogólnie ta paleta została wyhaczona na Sephorze teraz na promocji przez moją mamę. Był dodany jakiś dokładny, w sumie ostatni, może jeden z ostatnich produktów i ona kosztowała 140 zł. Normalna cena to jest chyba 200, 260, 270. No tak czy inaczej, ja miałam w zamiarze kupić ten Hoola Bronzer, gdzie on sam 8 gramów produktu kosztuje 180 zł. Także no mniej więcej jakieś tam są wahania 170, 160, w zależności od tego, gdzie kupicie i tak naprawdę po jakich cenach, bo te ceny się nieraz zmieniają. Także no cała paleta kosztowała 140 zł, a ja chciałam kupić jeden bronzer za 170, gdzie gramatura jest taka sama, bo jest tutaj 8 gramów i w normalnym, pełnowymiarowym produkcie też jest 8 gramów. Jeszcze jest ten Hoola Mini i on wtedy chyba kosztuje 80 zł czy coś takiego i tam są wtedy 4 gramy. Tak czy inaczej cała taka paleta, gdzie byście mieli kupować produkty osobno, wyszłoby pewnie coś około, wydaje mi się, że 400 zł, 500, tak mniej więcej jak zrobiłam research wszystkich kosmetyków. W tej palecie to już i tak kosztuje taniej, bo kosztuje coś około niżej niż 300 zł, a jeszcze teraz na promocji za 140, no to po prostu moim zdaniem taka okazja, że hej. Poza tym, wydaje mi się, że cała ta paleta jest idealnym rozwiązaniem na wyjazdy, dlatego że macie tutaj i bronzery, i rozświetlacze, i róże, i tak naprawdę macie wszystko w jednym miejscu. Jeśli macie mało miejsca w bagażu, a chcecie wziąć jak najwięcej wartościowych produktów, to wydaje mi się, że to jest najlepszym rozwiązaniem. Poza tym też, gdyby się uprzeć i po prostu powiedzmy, że jest okres letni i nie zależy Wam na tym, żeby robić nie wiadomo jaki makijaż oka, tylko żeby powiedzmy przyciemnić i jakoś dodać błysku tej powiece, to tą paletą też można byłoby wykonać makijaż oka. Także no moim zdaniem to jest idealne rozwiązanie na wyjazdy, a zaraz będziemy testować. Ale na początku przygotuję buzię przed konturowaniem i zaraz się widzimy. Gdyby to w rzeczywistości też było takie proste i szybkie, to byłoby idealnie. Dobra, nie przedłużając, teraz czuję się jak taki ziemniak, dosłownie jak ziemniak, bo mam praktycznie zrobiony cały makijaż oprócz konturowania i mam wrażenie, że jestem taka blada i taka płaska, taki ziemniak po prostu. No mniejsza. I mamy tutaj tą paletę, otwieramy i będziemy konturować twarz. Ja Wam pokażę jeszcze z bliska wszystkie te odcienie. Bardzo mi się podoba ogólnie ten pierwszy, to jest taki rozświetlający róż. Wydaje mi się, że może wyglądać fajnie, jednak jest bardzo różowy i zobaczymy, jak to będzie u mnie na twarzy wyglądało, bo jednak Ja z tymi różami to nie za bardzo lubię kombinować. Ten rozświetlacz mnie bardzo ciekawi. Te dwa bronzery Hoola, wydaje mi się, że ten jeden, ten Hoola Caramel będzie bardziej właśnie na lato, dlatego że jest dużo, dużo cieplejszy. Wiadomo, ja latem będę dużo bardziej opalona niż teraz. A ten zwykły Hoola wydaje mi się, że właśnie jest na takie pory jak teraz. No i ten ostatni bronzer, rozświetlacz, róż, no to ja różu praktycznie w ogóle nie używam, znaczy nie praktycznie, tylko w ogóle nie używam. Wiem, że raz tylko na 18 pani zrobiła mi, kosmetyczka zrobiła mi makijaż i dodała różu, to wtedy mi się ewentualnie podobało. Potem po tej 18 jakoś jak chciałam sobie ten róż dodać, to od razu miałam wrażenie, że wyglądam dużo gorzej niż bez różu. No, także <laughs> konkludując, nie wiem, jak sprawdzi mi się ten róż, czy ja w ogóle będę umiała go nałożyć, bo nie używam, jakoś nie lubię, ale przetestujemy, zobaczymy. Ogólnie tutaj do góry w zakładce możecie sobie wyciągnąć taką jakby krótką instrukcję, jak używać bronzera, rozświetlacza i właśnie tego tutaj różu. Także spoko, spoko. Co mnie zastanawia, to oczywiście to. Zawsze, gdzie dołączają jakiegokolwiek rodzaju produkty, to nigdy ich nie używam, według mnie są po prostu gównowatne. No po prostu są według mnie bez sensu, zawadzają tylko miejsce i nigdy ich nie używam, bo są wykonane moim zdaniem słabo. Dobra, ale zobaczymy. Dzisiaj przetestujemy, także co i jak będę oceniać. Jeszcze Wam zrobię swatcha ogólnie tego wszystkiego. No według mnie ten rozświetlacz może być ciekawy, ale w ogóle ten Hoola jest taki bardzo mokry jakby. Zobaczymy, jak się sprawdza, ale naprawdę ten odcień karmel jest strasznie ciepły, ale rozświetlacz Wam powiem, że jest bardzo napigmentowany, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę ciekawa, będę testować. Przechodzimy do konturowania i na początku nałożę sobie tą szpatułką, ale zobaczymy. Biorę ten bronzer Hoola. Nie wiem, jak ja mam w ogóle tego użyć tą szpatułką. Że tak. Wiecie co? Ta szpatułka nie jest dla mnie. Wezmę sobie normalny pędzel, którym normalnie konturuję twarz. Ojej, ej, strasznie się osypuje ten bronzer. Konturujemy. Boże, jaki to ma pigment. Okej, mniej więcej tak to się prezentuje. I powiem Wam, że podoba mi się i to nawet bardzo, ale z jednej strony ja jestem przerażona, bo zobaczcie, jak różni się ten odcień od tego, jaki ten jest przy tym ciemny i taki ciepły, A po prostu jak nabrałam tylko taką kapkę tego jaśniejszego, to już tutaj widziałam, jak tego produktu jest sporo i nie oszukujmy się, ale z tego co widzę, to ten bronzer i tak jest ciemny. Nie jest on jakoś mega jasny, nie jest taki chłodny, delikatny, tylko widać, że jednak podkreśla ten kontur i jest taki dosyć solidny. Także ja się obawiam, co to będzie przy tym, skoro ten już według mnie jest spory i solidny. Także no ten obawiam się, że może być za solidny, że tak to powiem, no ale zobaczymy, zobaczymy. Na razie już dzisiaj tego nie będę testować. No, ale z tego jestem zadowolona, mi się podoba i jestem jak najbardziej na tak. Więc teraz jeszcze wychudzę sobie nosek tutaj tym bronzerem i będziemy przechodzić dalej. I tak to mniej więcej wygląda. Teraz dodam sobie odrobinę różu, tutaj tego, ale tak odrobinkę. Ogólnie ja Wam tutaj jakiejś super opinii na temat różu nie wystawię, dlatego że ja różu nie używam. Może się przekonam, ale no nie wiem, ale ja różu nie używam, więc nie mogę go porównać jakby z innymi produktami, więc tutaj ta ocena jest dla mnie ciężka, więc niestety takiej oceny ode mnie nie uzyskacie. Okej, wydaje mi się, że coś tam odrobinkę widać z tego różu, że ta twarz faktycznie jest może taka bardziej promienna, delikatna, dziewczęca. No nie wiem, ale to może jest tylko taka delikatna, bardzo delikatna różnica. No i teraz spróbujemy tego rozświetlacza Cookie, co tutaj mamy. I zobaczymy, co to będzie. No, wydaje mi się, że będzie ciężko pobić poprzeczkę, dlatego że ostatnio używam cały czas tego rozświetlacza z Paese, więc dla mnie to jest takie top 1. Także zobaczymy, zobaczymy. No powiem Wam, że mi się podoba. Nie jest taki mocny, jest delikatny, naturalny, podkreśla ten kontur, pasuje idealnie do tego bronzera i do tego różu i fajnie to się razem zgrywa. Zobaczcie, jak wygląda bez i jak wygląda z. No tak fajnie podkreśla to wszystko. No, powiem Wam, że mi się podoba. Jednak jeśli chodzi o odcień, to nie jest taki idealny dla mnie, bo ja wolę takie bardziej szampańskie, takie pod żółte te rozświetlacze, pod złote, a tutaj jednak on tak wpada trochę w róż. Ok, i tak to mniej więcej wygląda z obydwu stron. Tutaj jeszcze sobie trochę dodamy w kącik, w czubek noska i tutaj.
Ok, podsumowując, no według mnie wszystko wygląda bardzo fajnie. Ten róż z rozświetlaczem i z bronzerem się idealnie zgrał i dodały taki fajny, idealny kontur. Tak podkreśla, nie jest to za mocne, nie jest też taki, nie rzuca się od razu w oczy ten bronzer i wszystko jest takie naturalne, fajnie podkreślone, także naprawdę bardzo mi się to podoba. Użyłam właśnie tutaj tych trzech produktów, Wam pokazuję ten, ten i ten. Tak jak już mówiłam, ten bronzer moim zdaniem bardzo fajny, jednak trzeba z nim uważać, bo ma bardzo duży pigment. I mimo że się wydaje taki dosyć zimny i taki delikatny, to na twarzy jednak jest mocny, także ja obawiam się tego, naprawdę <laughs> obawiam się jego. Jeśli chodzi o ten róż, no powiedziałam, że na temat różu się nie mogę za dużo wypowiedzieć, dlatego że ja różu nie używam, ale tutaj, mimo że jest taki delikatny, ja coś tam widzę, to moim zdaniem fajnie podkreśla właśnie ten kontur. I ostatnią rzeczą tutaj mamy właśnie ten rozświetlacz, moim zdaniem on idealnie pasuje do tego bronzera, do tego różu, mimo że ma taki troszkę różowy odcień, a ja wolę takie szampańskie, to moim zdaniem wszystko fajnie tutaj się komponuje, nie jest taki mocny, nie widać go od razu, jest właśnie taki idealny, naturalny. Na dzisiaj sobie przetestowałam na razie te trzy, jednak tych też jestem bardzo ciekawa, tego się obawiam, ale zobaczymy, jak wyjdzie cała paletka. Tak jak mówiłam, moim zdaniem jest bardzo opłacalna, więc jeśli ją jesteście jeszcze gdzieś w stanie wyhaczyć gdzieś na promocji, to jak najbardziej polecam. No moim zdaniem produkt naprawdę warty zakupu, naprawdę warty zakupu. Cały ten kontur wydaje mi się, że wyszedł mi fajnie. Mi się podoba, jak ta twarz wygląda. Już nie wyglądam jak ziemniak, tylko wszystko jest takie ładnie podkreślone. Na początku też mówiłam, że nadawałby się do makijażu oka, bo wydaje mi się, że dodać jakiś bronzer na oku i rozświetlić to tym rozświetlaczem jak najbardziej na tak w takich porach letnich, gdzie tylko po prostu chcecie nadać jakiegoś blasku czy coś takiego, to jak najbardziej na tak. Ode mnie to na tyle i do zobaczenia w następnym filmiku.